Siemaneczko, z tej strony Bronczek, witam was dzisiaj w grze Farming Simulator 2015, a jest dzisiaj ze mną od lewej Miki i po prawej na kombajnie MrAdamo15.
Cześć.
Cześć.
I dzisiaj lecimy sobie z odcineczkiem na nowoczesnym gospodarstwie. Jak widzicie, tutaj sprzęty przygotowane pod... Nie, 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 to nie będzie kukurydza, to będzie koszenie słonecznika. Także co, ja z Mikim będziemy sobie kosić, a kolega MrAdamo15 będzie odwoził.
Tak, zgadza się.
Chłopaki, tak mi brzuch wydeło jak po 10 piwerkach.
Tak, bo Miki właśnie dostał dostawę z McDonalda, także...
Naprawione kombajny, można jechać.
Dobra, Adasiu, sprawa jest taka.
Boże.
Jedź prosto.
Brzuch mnie wydało. Jak tym biednym dzieciom w Afryce, jak Adam tam koledał.
Jo. A to wy nie prowadzicie?
Jedź prosto!
No to jadę.
Prosto i w prawo. I będziesz miał słonecznik zaraz. Boże, Miki, możesz we mnie nie wjeżdżać?
No bo nie wiedziałem, co ty robisz.
Aha. To wy musicie
Czemu tak jedziemy?
No bo nie przejedziemy przez mostek tam.
naokoło jechać.
O Boże, czemu mój kombajn jest rozłożony?
Nie wiem, problem. Co?
Twój kombajn też jest rozłożony?
Nie. Mam dwa złożone.
Aha. To ja będę musiał rozłożyć u siebie i u ciebie w kombajnie też, żeby nic nie zbugowało, nie?
Dobra.
Musimy przez obornik przejechać co tutaj. Przez to pole. I tam do wyjazdu aż jechać, bo no nie przejedziemy przez tamten mostek, tam jest tak...
<clears throat> Nie kupiłeś pola.
To weź kup. Albo ja
O, proszę bardzo, sąsiadowi. O ty skurczybyku. Na gorącym uczynku.
Nie mam pieniędzy. Nie mogę kupić.
Sąsiadowi koszę.
Na gorącym uczynku.
Dobra, poczekaj, ja tu stanę.
Całe 70 tysięcy niecałe, znaczy niecałe 70 tysięcy potrzebujesz na.
Już biegnę, już biegnę, już biegnę, już biegnę.
<laughs> Poszedł jak dzik.
Dobra.
Verkaufen, dobra. Ale to fajnie.
Kupione. Miki, możesz wjeżdżać.
No to może tam podjadę tam, nie?
Wiżgej.
To normalnie tak się.
Ty pamiętaj, że... O kurwa, nie widzieliście tego.
<laughs>
Co pamiętać?
Że ja muszę najpierw tobie rozłożyć kombajn.
A ja sam nie mogę?
A nie, ja mam rozłożony u ciebie.
A teraz?
Poczekaj, nie widzę. Rozłożony.
No to no.
Tylko ty będziesz musiał u mnie rozłożyć wtedy sobie, chyba czy nie?
A nie, rozłożono.
U mnie masz rozłożony?
Tak.
No dobra, to jadź.
Wszystko spoko, tylko szkoda, że tekstura kukurydzy jest.
No, no. To byś musiał mieć specjalne, wiesz, przystawki do tego.
No...
Ej, ale chyba jest inne ściernisko, co?
No to...
Nie, po...
Jest inne ściernisko.
No tak. Znaczy ściernisko masz od zwykłej,
A czy... No.
od zboża normalnego.
Ale takie wyższe jakby.
Jest wyższe.
Albo w tym różysku tak to wygląda.
Nie, jest tak jak trochę, o tak przerobione chyba tekstura od tego, od rzepaku.
Może.
Czekaj, bo mi jaka walena cholera.
O Boże.
Oj, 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 oj. Sieczka z pol.
No w sumie mogłeś to zostawić, byś to zrobił na końcu.
Nie, zrobię, bo po prostu poprawiałem się na siedzonku trochę i...
Ale szkoda, że sieczka jest od tego, od zboża, nie?
No ale w tym łóżysku nawet spoko wygląda, przecież słoneczny takie
No mówię.
Ładnie wygląda, no.
badyle ma, no ale ja pierdzielę, stój.
Chyba mi jaka zostawiłeś. Ja tak.
Miki, jak widzicie, tutaj jeszcze nie wprawiony w koszeniu.
Nie, bo mnie ten... Tutaj trochę jeszcze po tym jedzeniu tak trzyma.
Bo ja wsiadłem i przeciwwaga się zrobiła.
O.
Miki, tylko nie wpadnij tam.
Ja dojadę do Bronczka, wygodniej będzie. <laughs> Z Mikim się boję jechać.
Dobra, a ona ma model pasażera?
Tak.
Jo.
No kurde, nie uciekaj mi, bo ja chcę wsiąść.
Zaraz będą pisali, Miki, ja ty kurde po odcinku, na odcinku jadłeś, ja nieprawda, przed odcinkiem jadłeś, w ogóle nie powinieneś jeść.
<laughs> W ogóle powinieneś głodować.
Tak, ludzie mamy czasami nie mamy czasu na nagrywanie, musimy jeść i nagrywać, także.
Jo.
Tak, o jak nam, no dzisiaj no może akurat nie, no ale niekiedy jest tak, że kończymy jedno, idziemy do drugiego, kończymy drugiego, idziemy do trzeciego, potem do czwartego, potem upinamy kamerki, potem renderujemy film, potem wstawiamy te filmy, potem gadamy sobie, potem gramy sobie w CS-a, o najlepsza pora na CS-a, więc to trochę z tym schodzi jednakże.
I potem gramy jeszcze w CS o drugiej w nocy.
Grobała.
Adaś, jak się jedzie ze mną?
Bardzo miło.
No i super, to się cieszę.
Bardzo fajnie
Nie,
Chyba grzechasz.
tutaj, naprawdę.
ogólnie bardzo fajnie wyglądają te fendy z tymi przystawkami, nie, Miki? Co o tym sądzisz?
Jo.
Takie niby w innym kolorze, ale jednak tak fajnie wygląda moim zdaniem.
Oryginalne chyba też są do Fendtów czerwone, wiesz? Czerwono-czarne.
Oryginalne by były za duże, wiesz? Ja nie chciałem, bo to były 12-metrowe aż.
No tak, ale są takie też jakby oryginalne, tylko takie trochę inne. Znaczy no, u nas przynajmniej.
Nie wiem, mi się wydaje, że te są idealne do tego.
<clears throat> Jakie macie plony?
Jo. No ja mam 70.
60%, 60% dobrze sypie.
To ja się biorę za furę.
No bo na asfalcie będziemy się sypać, Adam, tam spokojnie.
No jak nie szybciej. Nie no, na asfalcie będziemy się sypać.
Może dojadę.
Nie no, jadę za wami, bo...
To dawaj, dawaj.
Czy mi się wydaje, czy woda znikła z tego rowu?
To nie jest woda.
Ja?
No tak, gdzie masz ciemniejszą teksturę, gdzie się zaczyna, to jest woda.
Aha.
Taka czysta, zobacz.
Jaka czysta tu jest.
No.
Przejrzysta jak nigdzie.
Wiesz, tutaj rybki tu pływają, można łowić.
Ło.
Wszystkie rybki śpią w jeziorze.
Ciekawe jaka będzie tekstura na przyczepie.
Będzie zboże chyba.
Boże, jasna jest.
W zbiorniku...
Tak, zboże, bo zobacz, w zbiorniku masz zboże.
Wiem, no ale może będzie, wiesz.
Chcesz wjeżdżać jeszcze?
No.
No to wjeżdżaj, bo ile masz?
97.
No to weź podjedź do Mikiego.
Jadę. Uważaj, Brączuś. Ja tutaj poboczem.
Wiesz co, może to zrobimy nawet...
Ja się będę biegł z nim sypał już.
Aha, dobra.
Bo tu przecież będę mógł, no tam. Do drzewa pierwszego.
No dawaj.
Dobra, to dawajcie.
Dawaj, ciś.
Czekaj. Dawaj dychę tak. 9, 9, 10, 10. 9. Zobacz jaki ten przechył jest.
Ja zaraz pourywasz te belki, te podpory.
Widzę właśnie.
Nie, tam gadasz.
Myślę, że do pierwszego drzewa się wyrobimy.
No, dobrze by było.
<laughs> Jak nie
A jak nie, to ja słabo.
Ile masz, Miki? Ile masz, Miki?
dostaniemy.
Jeszcze trochę. Tekstura zboża, jo.
Dobra, Miki.
Dobra.
Stój.
<gasps> O kurwa!
Prrr.
Ale poszedłem, to ja nie spojrzałem, że mam stówę.
Brączek się.
To jest najgorsze, co może być właśnie, jak ci tak, wiesz.
No, już?
No chyba...
Poczekaj.
Brączuś się też.
O Boże, nie weszło wszystko?
O.
Weszło.
Ty wiesz co? Musisz podjechać, musimy wysypać stojąc, bo nic nie zrobimy.
Czemu?
No bo co ja mam zrobić?
Adam, zawróć na moim. Weź się naddaj w lewo.
Nie, stój,
Czekaj, tak jak
A, bo...
stój, ja wysypię.
teraz. O, o.
Bekowo podpięte w ogóle są.
Ja wysypię, bo ja nic nie zrobię, bo drzewo i tak jest to bez sensu.
No, no, no.
A nie, przez żeby nie przeszło.
Nie, nie, nie.
Tu ktoś piłę.
Akurat ile to jest bardzo szybko. Ogólnie gdzie to wysypywać? To jest...
No, tam gdzie zboże. Tam gdzie stałeś na początku, tam jest ta otwierana klapa taka.
To było.
Będzie stuwa? Czy nie będzie?
Wyjdzie. Już jest.
Ty 16 kilo mi zostało.
<laughs> A wiesz czemu 16 kilo?
No mi też właśnie 16 kilo.
Aha, no dobra, myślałem, bo ja miałem 15 na tym. Na przyczepie od razu. <laughs>
Ja, bo ja ci wsypałem, bo sprawdzałem, czy w ogóle będzie działać.
Wiem.
15 kilo wsypał, no.
Dużo trochę, to nie?
Tak w ogóle to chyba tekstura się powinna się za headerem pojawiać od razu.
No bo tak... No tak jak w kukurydzy, nie?
No bo to przecież badyle ma, no to header chyba to wszystko tam. Też nie ma się słoneczniki kosi jakoś zbytnio nie ten, ale mi się wydaje, że... Że to w ogóle są inne headery do słonecznika, nie oszukujmy się.
Nie, słonecznik się kosi takimi jak ten. Jak kukurydzy.
Nie, mają takie siatki u góry, takie fajne.
No ale słuchaj, nie ma takich w farmingu.
Takie są inne. Są, wiesz jakie to są?
Jakie?
Ci pokazywałem kiedyś od tych forszajów takich.
Aha, jo, dobra, wiem.
To są na pewno do tego, do słonecznika na stówę.
Dobra, wiem, pokazywałeś mi, no. Pamiętam.
Przecinamy się to jakoś?
Co?
Pierdolę się.
Taka.
Boże, ty jedziesz pod skosem?
No.
Lubi.
Ty jesteś głupi.
<laughs>
No co?
Nie no, dobra, jedź jak chcesz. Mi pasi.
No będziemy sobie tak ciąć chyba, nie? Bo tak dookoła jeździ jak ten.
No możemy się tak ciąć jak chcesz. Mi pasuje.
Nie no, to zobaczymy.
Z Poznania widzę, żeś zakupił.
Co z Poznania?
Przyczepy.
A jak? No dealer tam jest.
A skąd wie?
PO pewnie jest.
Mhm.
To najwięcej fanów Platformy.
No właśnie jest najwięcej fanów Platformy jest w Poznaniu.
Poznań. No. Adam, podjeżdżaj.
To dopiero wysypałem.
A gdzie on ma ci podjechać?
Na pole.
Jak on ci nie podjedzie teraz? Może dojedzie do końca.
Ty.
Co ty tak zawinąłeś?
Cicho, cicho.
<laughs> Cicho ciemny.
O!
O Boże, Miki tak wyjechał specjalnie, żeby tylko dojechać do końca.
No a co miałem zrobić?
Który jest Miki? To jest
Tutaj
Z przodu jest
Bronczek.
czekam już.
Miki, tam gdzie co rurę ci wystawia na drogę już.
Dobra, to ja tam jadę.
Słuchaj no, Bronczek, a wolałeś, żeby Adam po słonecznikach jechał?
No tak średnio.
To tylko Miki może takie coś zrobić.
No ale no, co byś zrobił, no?
Nie no, bardzo dobrze, ładnie z twojej strony, że mu wyjechałeś naprzeciw.
W prawdziwym życiu też byś tak zrobił.
A ja?
Mówisz?
No.
No ja nie wiem.
Idealnie 100% nie wiem, jak dojechałem.
Wbiłeś się jak?
A Bronczek też pierdzi. O Boże.
A ile masz, Bronczek, procent?
89.
To mogłeś przeciąć tego klina, takiego minimalnego.
No to trzeba było się przesiąść ładnie.
Tak to i tak.
Długo się będzie to sypać.
Jo.
Dawaj, podjeżdżaj.
Podjeżdżam.
Kurde, Adam. No, jak stanął?
Jak wjechał we mnie pewnie.
No bo myślałem, że ty tam trochę jeszcze do przodu pojedziesz.
Urwał mu wszystko, światła, lance pourywał.
Lance.
Po słonecznikach.
Nie ma lancy w tym przyczepie. Kolego. Halo, halo.
Ej, fajnie, dosyć fajna akcja te słoneczniki.
No, coś innego zawsze.
No bardzo fajna, przy każdy z tych dwóch tych.
O, w środku wyciszenie.
Ogólnie właśnie, jak widzicie ludzie, jak słyszycie nowy mikrofon,
Mhm. A ja.
Właśnie widać na kamerce mikrofon?
widać, taki kondom wystaje.
Dobra.
Boże. Ja się wiercę na tym krześle, już teraz musiałem się położyć, bo jak siedzę, to mnie brzuch bolał, a teraz jestem najedzony.
Ale nie bardzo fajny mikrofon, nie wiem jak mnie będzie słychać, bo pierwszy odcinek dopiero nagrywamy, ale no jeszcze nie jest do końca ustawiony pod moje wymagania, ale no myślę, że będzie dobrze.
A jakie masz wymagania?
Duże.
Mhm.
Jak zapłaciłem tyle pieniędzy, to mam duże wymagania.
No wiadomo.
To racja.
Płacę i wymagam.
Właśnie.
Że tak powiem...
Ile ci w ogóle na cały zestaw Adam wchodzi?
Oj, 20, no, zgadza
28.
Jak?
się.
Przecież to stało, to jest dwunastka.
14.
Dwunastka.
14. Na...
Pamiętam jaką.
Przyczepa 12, a tandemka 14.
Jop.
26.
No właśnie, 26, nie 28, co wy gadacie?
No.
No dobra, jejku, powiedziałem sobie, bo myślałem, że tamta też jest 14.
Udało ci się.
A i wy się nie znacie.
Oj tam, oj tam.
Aj ty.
A idź ty głupi.
<laughs> I to zdjęcie tego pudziana takiego, tak, aj ty głupi.
Ogólnie co się ze słoneczników robi?
Jedzenie.
No, między innymi na te wyłuskane idą. Potem w sklepie kupujesz takie, wiesz, gotowe do jedzenia.
No tak, a poza tym to co?
No można na kiszonkę je robić. Jako, że na paszę.
No właśnie dużo ludzi chyba... Ciekawe czy wele się da się na kiszonkę robić, nie?
Nie wiem, można też jeszcze na te słoneczniki. A jakiegoś oleju nie ma, bo czegoś? Coś? Bo to przecież
Olej słonecznikowy
No jest, słonecznikowy,
oleista jest.
jest, olej słonecznikowy, no.
jest, jest.
Oleista roślina, więc powinno coś być.
I co to wszystko?
No tak, no na co jeszcze słonecznik można, no.
Pewnie na biogaz też może iść.
Nie wiem. Tak głównie to pod spożywkę bardziej, nie?
Bo na jaki? Właściwie to na czym polega na przykład kukurydza na biogaz?
No, że... No, energię potem z tego pozyskują, tak? Jak masz czasami biogazownię przecież.
Kto ma więcej?
Możesz do Bronczka, się z tym klinem pobawi. Aha, to Bronczek się nie wysypie.
No tak średnio.
Nie, bo ja wjechałem. Wjechałem, ale ja mam 50% zaraz, ale może dojadę do końca.
To będziesz mógł teraz mi się wysypać.
Dobra, Miki, dowalisz tego klina, wysypiemy się akurat i...
Powinienem dojechać do końca. Ogólnie ludzie, myślę, że jeszcze tak z dwa odcinki i już będzie po tym limicie 15-minutowym. Tak myślę.
No.
Tak bardzo bym chciał, bo bardzo bym chciał, żeby w tym tygodniu jeszcze mi ten limit szedł.
Fajno by było.
No fajnie by było, jakbyś na nowy rok już zaczął tak od...
No właśnie, tak, żeby od nowego roku już zacząć normalnie, nie? O Boże.
Dzięki.
O Boże!
To się nagrało.
Serio?
Kocham cię.
A ja nie wiedziałem, że hamulcy nie ma. Adam, jak kombajny robiłeś?
No ale hamulce nie naprawiałem, tylko silnik, żeby wytrzymał.
Jak wszedł w niego, jak dzik w sarnę.
No ale serio to hamulce nie ma.
Ja tak patrzę, mówię, chyba zawinie, co nie auto profit.
No bo ty jak klikam E, on leci se.
<laughs> To już wiemy, że trzeba przed kolejnym odcinkiem naprawiać.
Hamulce.
Jak ktoś mówi, że Miki u siebie grasz realnie, u kogoś nie. Nie no, są takie wypadki, że nie sądziłem, że on hamulce nie ma.
Jasne, specjalnie to zrobię.
Chyba że u Adama tam to gram nierealnie. O, Adam, pata, nie wsiądziesz, pa. Teraz wsiądziesz? A teraz wsiądziesz.
Gdzie?
Adam, podjedziesz?
No, zaraz, no niech mi wysypie.
Dawaj.
Ogólnie mamy 13 minut już.
Tak, wiem, widzę.
Na drugim monitorze masz?
Tak.
Subć. Ale wolę przypominać, bo nie wiem właśnie, czy masz, czy nie masz.
Ej, dawaj, bo ja mam stówę.
I perfidnie jeszcze mi porysował mi, no.
Zapominam o tej... No gdzie? No chyba teraz sobie coś żartujesz, kolego. Byłem od ciebie daleko.
Porysowałeś mi leciutko przyczepkę.
Na pewno nie.
Tak.
Nie. No tak chciało się,
Jadź, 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 jadź.
Jadę, jadę.
dwóch przed naraz ściągnął.
Ale 10 jedziesz.
Dawaj drugą przyczepę.
Wiem.
10 na godzinę jadę. Ale ładnie sypie. Aż za burtę.
Frajer będzie to odsądzał przepis.
Gdzie takie słowa ostre?
No.
No.
Słowo jeszcze. No.
Miki jedzie za mną.
No, więcej od ciebie skosiłem.
No, Adam, co ty zrobiłeś?
Uciekłem <laughs> od ciebie.
<laughs> Uciekło. Zobacz, Adama tak się boją, że uciekają przyczepy nawet od niego.
Przestraszyłem. Nie, bo spojrzałem się do tyłu i mi kierownica zjechała.
O Boże. No to no, też dobrze, no. Ogólnie to pole takie za duże.
Tak. Ja ile ja się najeżdżę, kurde, dziś.
A ja się bałem, że nam jedno pole nie starczy na odcinek, ale już właśnie będziemy kończyć zaraz.
No, bo headery są za duże, wiesz.
Luz, ale lak.
No już się ludzie naprawdę nie mogą doczekać, aż mi zdejmą tą blokadę, bo naprawdę chętnie bym nagrał jakiś odcinek 30-minutowy w końcu. No i oby to by było w tym odcinku, w kolejnym odcinku, bo będę naprawdę szczęśliwy.
No, całą pracę naraz, nie? Very happy. Don't worry, be happy.
Dobra. Sobie zobaczymy tu jeszcze, ale to ładnie wygląda, jak ty mi kiedyś, ale bym film nagrał, nie?
On ma wory i
Już to mówię któryś raz, żebym normalnie film nagrał.
To normalnie nagraj.
Jo.
Muszę w końcu nagrać.
Zobacz, że on hamulce ja. Widziałeś jak hamowałem?
No nie ma hamulcy, widzę, dobra. Dziękujemy serdecznie za obejrzenie i trzymajcie się na razie, cześć.
Cześć!
Narka.